Witajcie widzowie. Dzisiaj szybkie omówienie nowego eventu Kuźnia. Zapraszam. Tutaj mamy nowe wydarzenie. Prawie dziesięć dni do końca. Wchodzimy sobie. No i tutaj po lewej stronie na dole mamy informacje. W evencie macie dwie waluty. Żelazne precle, tak wyglądają, i żelazne sztabki, tak wyglądają. Sztabki żelaza możecie dostać za M K pierwszą klasę, drugą klasę i trzecią klasę. Za M K jest osiemdziesiąt pięć sztabek, za pierwszą klasę jest czterdzieści pięć sztabek, za drugą klasę jest dwadzieścia sztabek i za trzecią dziesięć sztabek. Żelazne precle możecie zdobywać poprzez granie bitew. sto pierwszych wygranych na koncie od czwartego do dziesiątego tieru daje wam po jednym preclu. Co jest ważne, nie dostaniecie precla, jeśli w wygranej bitwie nie zrobicie więcej niż pięćset bazowego expa na dziesiątym tierze, czterysta pięćdziesiąt na dziewiątym, czterysta na ósmym, trzysta pięćdziesiąt na siódmym, trzysta na szóstym, dwieście pięćdziesiąt na piątym i dwieście na czwartym. Czyli jak zrobicie mniej expa, no to i tak nie dostaniecie precla, nawet jeśli bitwę wygracie. Główną nagrodą jest czołg M czterdzieści osiem A dwa Raumpanzer i co jest ciekawe, to jest czołg kolekcjonerski, ale jeśli już go macie i odbierzecie go sobie w evencie, to dostaniecie zwrot w kredytach. Także jak już go macie, to pierwsze sobie go sprzedajcie, a później sobie go odbierzcie. Wtedy dostaniecie golda. A tak to W G was oszuka i da wam kredyty za czołg, który jest kolekcjonerski. Także warto zwrócić na to uwagę. Event trwa od dwudziestego siódmego września od godziny czternastej do siódmego października również do czternastej. Jeśli zostaną wam jakieś przedmioty z eventu, no to po evencie zostaną usunięte z konta bez żadnej rekompensaty. Więc lepiej wydać na cokolwiek, niż zostawić i to stracić. No i teraz przejdźmy do nagród. Najważniejszą nagrodą według mnie jest oczywiście czołg. Czy warto grać tyle bitew, żeby ten czołg wbić? To już jest wasza wola, czy chcecie czołg, czy nie chcecie. Moje podsumowanie tego czołgu to mogę powiedzieć tak. Fajnie wygląda. I to wszystko. Potrzebujemy siedem i pół tysiąca sztabek, dwadzieścia pięć tych precli. Tak naprawdę w dziesięć dni myślę, że jesteśmy w stanie spokojnie to zrobić. Są też jakieś kamuflaże legendarne na ten czołg. Cena oczywiście jest totalnie przesadzona, bo kosztuje prawie tyle co czołg, a to jest tylko kamo. Mamy również złocone pojemniki, trzysta sztabek. Zobaczmy, co można tutaj trafić. Bizonte i jakieś takie pierdołki. Ale zobaczmy szanse, jakie są.
zero przecinek dwadzieścia pięć procent na czołg. Także to chyba mówi samo za siebie, czy warto to otwierać, czy nie. Jedyne pozytywne zaskoczenie, jakie możecie w tej skrzynce zobaczyć, to są te atesty. Bo jak sobie wejdziecie w opcję, no to na pięć atestów jest szesnaście procent szans na każdym czołgu, na M cztery A jeden Revaloris trochę mniej, ale te czołgi, dwa z tych trzech, nie wiem w sumie jak Tiger, to są czołgi kolekcjonerskie, więc jeśli traficie atesty na nie, wystarczającą ilość, to możecie sobie je sprzedać za golda. I to jest jedyna opcja, która według mnie ratuje tę skrzynkę, bo na to jest więcej procent i przy dużej ilości skrzynek możecie ładnie pozbierać sobie te atesty i potem sprzedać te czołgi za golda. To jest według mnie jedyna rzecz, która ratuje tą skrzynkę i jest jakiś tam sens otwierania jej. Ale oczywiście wtedy trochę tych skrzynek trzeba otworzyć, bo jednak te atesty trzeba nazbierać. To jest jednak sto atestów na każdy czołg. Kolejna nagroda to jest animowany awatar. Fajnie się prezentuje, ale za taką cenę, no to szanujmy się. Kolejne są beczki. cztery tysiące sztabek za jedną beczkę i pięć precli. I co możemy tutaj trafić? No, lista wygląda fajnie. Czołgi dziesiątego poziomu, siódmego, ósmego, dziewiątego, piątego, czwartego, trzeciego, drugiego. Ale zobaczmy szanse. Na czołgi dziesiątego poziomu zero przecinek zero sześć, dziewiątego zero czternaście, ósmego zero dziesięć. Także no widzicie, szansa jest zajebiście duża. Tylko brać i otwierać. Szczególnie za taką cenę. Mamy również gwiazdki. Tutaj akurat oceniam to pozytywnie. Bo jak ktoś sobie grinduje czołgi, no to myślę, że warto sobie wziąć. Oczywiście pierwsze brałbym czołg, jeśli nie macie go, bo to jest darmowy goldzik. Ale w drugiej kolejności, jeśli wbijacie czołgi, no to według mnie fajna opcja. Mimo że wiadomo, nie jest to tanie. Tło profilowe Kuźni oczywiście ceny nie komentuję, bo to jest raczej dla graczy, którzy zbierają takie rzeczy, bo nikt o zdrowych zmysłach myślę, że tego nie kupi. Lepiej wziąć czołg, dodatki, nawet skrzynki te głupie, ale nie tło profilowe za dwanaście tysięcy. Tak się prezentuje. Ładnie wygląda. Myślę, że unikatowe, jak na skalę Blitza. Mamy jakieś kamo. Oczywiście cena wywala z butów. Tak się prezentuje. Nie jest brzydkie.
No i wiadomo, jakieś boosterki. Oczywiście po lewej stronie mamy możliwości, aby zdobyć sztabki w inny sposób niż grając bitwy, zdobywając M-ki i, i ogólnie odznaki pierwszej, drugiej, trzeciej klasy. Możemy wymieniać różne rzeczy. Boostery na golda, na jakieś dni premium, zwykły goldzik, kredyty, free expa, jakieś atesty. Osobiście na pewno nie wymieniałbym golda, na pewno nie wymieniałbym free expa, bo to szkoda. Chyba że już przeszliście całą grę i po prostu nie macie na co tego wydawać. Ale nawet jeśli bym miał wszystko zbadane, to olałbym ten event, jeśli chodzi o kupowanie sztabek, bo na pewno będą w przyszłości lepsze eventy i lepiej zagospodarujecie swoje zasoby. Jedyne, co mogę podpowiedzieć, to po ostatniej aktualizacji czołgi od razu, gdy je kupicie, mają załogę na sto procent, więc boosterki na załogę można powiedzieć, że straciły połowę swojego sensu, bo teraz jedyne, co możemy z nimi zrobić, to grindować sobie umiejętności załogi. No bo już załogi na czołgu konkretnym nie wbijemy, bo już na starcie jest sto procent. Więc to taka uwaga, że jak ktoś ma na przykład wszystkie perki załogi, no to tak naprawdę tych boosterów nie potrzebuje. Może sobie je wydać. Tutaj oczywiście macie podsumowanie waszego konta, ile macie danych rzeczy. Sztabek, precli, dni premium, kredytów i tego wszystkiego. Żebyście na bieżąco wiedzieli, na co możecie wydać, ile macie, ile straciliście i tak dalej. Osobiście event oceniam takie pięć na dziesięć. Fajnie, że jest, ale nie jest to nic specjalnego. Nie jest to coś, po co specjalnie tylko po to grałbym codziennie w Blitza. Raczej traktowałbym to jako taki dodatek. Może coś przy okazji wpadnie, jest tam jakaś lekka mobilizacja do grania, ale nie zarywałbym nocy, żeby wbijać te czołgi lub nagrody. Traktujcie to jako taki dodatek. Nie grajcie całymi dniami tylko po to, żeby to wbić, bo nagrody są takie, że prędzej się zawiedziecie, niż coś dostaniecie. Dzisiaj takie szybkie podsumowanie. Dziękuję Wam za oglądanie. Wbijajcie na Discorda i miłego dnia.